Hejeczka! Do materiału przygotowywałem się przy pomocy Wikipedii. Tak, wiem, że często znajdują się tam sprzeczne informacje, no ale z tego względu, że nie jestem na bieżąco z mangą Boruto, musiałem się nią posiłkować, więc jeśli wkradł się jakiś błąd, to prosiłbym, byście mnie sprostowali w komentarzach. W każdym razie uznałem, że i tak zrobię ten film, ponieważ Anbu od zawsze mnie ciekawili i uważałem, że ten odłam Shinobi jest na równi z Akatsuki pod względem potencjału twórczego. Z kolei Akatsuki jest według mnie najlepiej wykreowaną organizacją przestępczą ogólnie w anime, co samo mówi przez siebie, jak wielkie oczekiwania miałem co do Anbu. No ale bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Maski i kostiumy. Anbu w różnych wioskach kierują się innymi ideologiami. Ci z wioski liścia noszą maski przypominające zwierzęta. Anbu z wioski mgły posiadają symbol swojej wioski na czole i jednolity kolor z dołu maski, chociaż z tym malowaniem jest różnie, ponieważ zdarzały się wyjątki, jak na przykład maski na załączonym zdjęciu. Anbu z wioski piasku wyróżniają się tym, że ich stare stroje nie korzystały z masek, tylko z kawałka płótna zasłaniającego połowę twarzy. W nowszych widzimy już maski. I tak jak poprzednio, bo członkowie mają turbany na głowie. Z kolei z mangi dowiadujemy się, że po zmianach przeprowadzonych przez Kazekage stroje zostały ujednolicone do czarnego kimona oraz czarnych masek zakrywających całą twarz. Anbu z wioski skały dzielą się na trzy grupy i każda z nich posiada inny rodzaj masek. Czerwone ogry z maskami demonów, które posiadają trzy kolce na czole, taki odpowiednik policji z wioski liścia. Black Tengu z pełnym czarnym strojem i maskami Tengu, odpowiedzialni za skrytobójstwa i szpiegostwo, oraz Wydział Wywiadu, który jest odpowiedzialny za monitorowanie wszystkich ludzi odwiedzających wioskę. Posiadają puste maski z otworami na oczy. Reszta wiosek również posiada oddziały Anbu, jednak ich wygląd i funkcje to raczej domysły niż coś pewnego, więc nie będę wprowadzał was w błąd i na tym skończymy. Anbu a policja. W wiosce liścia Anbu współpracuje z policją, jednak jest pewien problem przy tej współpracy. Nie jest sprecyzowane, jakie sprawy podlegają pod Anbu, a jakie pod policję. Zazwyczaj to Hokage decyduje, która grupa dostaje jakie zadanie, jednak często wchodzą sobie w drogę. W dodatku policja nie ma prawa aresztować Anbu. Hunter Nin. W wiosce mgły znajduje się odłam Anbu, nazywany Hunter Nin. Jest to grupa shinobi wykorzystywana do śledzenia i zabijania zaginionych ninja z ich wioski. Jako dowód wykonania zadania są zobowiązani do przyniesienia głowy ofiary. Zostali powołani po to, by zapobiegać wyciekowi niewygodnych informacji. Są również mistrzowskimi zabójcami.
Ogromna presja. Ponieważ ich zadania często są przytłaczające i kłócą się z ich moralnością, zapominają o tym, kim tak naprawdę są. Czasami zdarza się, że emocje biorą górę, co jest nazywane przez organizację jako zepsucie. Anbu powinien po prostu wykonać swoje zadanie, nieważne czy uważa je za coś dobrego czy złego. Jeśli wyczuje, że dzieje się z nim coś, co zakłóca jego funkcjonowanie, musi odebrać sobie życie. Członkowie są wybierani na podstawie ich osobowości. Podczas misji doświadczają wiele zła, dlatego wrażliwe osoby nie mogą dołączyć do ich szeregów. To właśnie dlatego ich osobowość jest głównym czynnikiem, czy nadają się do tej pracy. Jest to o wiele ważniejsze niż ich umiejętności. Od początku szkolenia w Akademii Ninja są oceniani pod względem, jak reagują na różne okoliczności i jak radzą sobie w trudnych sytuacjach. Idealnym wiekiem dla potencjalnego nowego rekruta jest trzynaście lat, ponieważ to wtedy najłatwiej jest przemienić dojrzewającą jednostkę w bezwzględną broń do zabijania. To wtedy mózg jest najbardziej podatny na zmiany. I to tyle na dzisiaj. Poprzedni film na kanale stworzyłem przy pomocy z pewnym youtuberem. Jeśli wam się podoba coś takiego, to będziecie widzieli na kanale więcej kolabów z innymi twórcami. W dodatku pamiętam o konkursie na tło kanału, spokojnie, nie musicie się o to martwić, niedługo do tego wrócimy. Dzięki za oglądanie i do następnego, hejka!